Ortodoksyjni papieże od papieży Novus Ordo różnią się tym, że oni potępiali błędy. Natomiast papiestwo Novus Ordo głosi te błędy, głosi herezję. Tym się właśnie różni katolickie papiestwo, o które powinniśmy się gorliwie modlić i zabiegać również w naszych ascezach, pokutach czy innych również uczynkach wobec Pana Boga, aby wybłagać tego prawdziwego papieża, który będzie tępił błąd, to znaczy potępiał herezję, żeby ta herezja nie potępiała innych ludzi. W czasach Piusa piątego tą herezją był protestantyzm, który został jednak zwalczony przez kontrreformację, czyli przez Sobór Trydencki, którego to reformy już jako właśnie następca Piusa czwartego, czyli Pius piąty, również wdrażał w życie. Na polecenie tego Soboru Trydenckiego także skodyfikował mszał, brewiarze i zajął się także porządkowaniem porządku też liturgicznego w Kościele. Gdyż przed Piusem piątym było mnóstwo rytów w Kościele, nie było tej jedności w Kościele, co właśnie wykorzystywali heretycy, aby siać swój diabelski konkol i zamęt.